Wiadomo, wszyscy musimy robić coś, żeby na tym świecie funkcjonować, tak? I każda praca wymaga jakiegoś wysiłku od nas, czy to fizycznego, czy to intelektualnego, ale chodzi o to, żeby znaleźć sobie takie zajęcie, które sprawia, że czujemy, że to, co robimy, jest kompatybilne z nami. Nie wiem jak was, ale mnie takie widoki mega, mega cieszą. Oczywiście w pracy busiarza nie zawsze zdarzają się takie widoki. Są to raczej bonusy, ale bonusy, które się na maksa docenia. Właśnie to lubię w pracy na busach, że cały czas coś się dzieje, cały czas jesteś, codziennie jesteś w jakimś innym miejscu. Masz jednak dużo czasu dla siebie, przynajmniej dużo czasu dla swojej głowy. Czasami jest straszny zapieprz, czasami jest większy luzik, ale jednak zawsze jest ciekawie. Jeżeli z wdzięcznością podchodzisz do życia, tak? Umiesz docenić proste chwile, proste, piękne chwile, to naprawdę można z tego wyciągnąć coś wartościowego dla siebie. Ja się w pracy na busach na maksa odnajduję, mimo że zdaję sobie sprawę, że nie jest to praca dla wszystkich. Jest to praca czasami dosyć męcząca, dosyć wymagająca, ale cóż, to jest coś, na co świadomie się zgadzam, między innymi dla takich właśnie chwil. No i co? Jeżeli myślisz, że praca w transporcie, praca busiarza jest dla ciebie, odezwij się do mnie na priwa. Może będę mógł ci pomóc znaleźć całkiem ciekawą pracę, gdzie siedziba jest na Górnym Śląsku. Wyjazdy zazwyczaj nie są na dłużej niż jeden dzień, dwa dni, trzy dni. Na razie to tyle. Trzymaj się, cześć!